Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Bedi, to był bardzo ważny tydzień dla Was zawodników, dla nas kibiców pod wieloma względami. Urodziny Ruchu, nowa era, nowy herb i na koniec taka puenta w postaci meczu lidera z wiceliderem. No chyba zrobiliście niebieskiej ekipie, niebieskim kibicom najlepszy prezent urodzinowy.
No fajnie na pewno na urodziny Ruchu strzelić bramkę i dać takie zwycięstwo kibicom, to cieszy na pewno, nie?
Ja staram się śledzić i pamiętać, ale chyba pierwsza twoja bramka debiutancka, to także i jakże ważna.
No dokładnie, jest to moja pierwsza bramka, mega emocje, szkoda, że bez kibiców, no ale dedykuję to im, tak?
I bardzo ważna w kontekście chyba końcowego rezultatu, bo chwilę wcześniej czerwona, moim zdaniem, subiektywnym, chyba troszkę na wyrost czerwona kartka dla Michała, troszkę chyba zjazd emocji i nagle świetny rzut wolny, dobra wrzutka Ecika i twoja bramka.
No tak, myślę, że tam gdzieś Michał mógł się troszkę lepiej zachować, aczkolwiek no, sędzia też troszkę to naciągnął i dał czerwoną kartkę. A co do wrzutki Ecika, no to wystarczyło dołożyć głowę, no i mamy bramkę.
Taktyka troszkę się posypała z wielu względów, między innymi z powodu tego faulu, ale dzisiaj chyba nie taktyka była od powiedzmy połowy meczu ważna, tylko serducho na boisku.
No pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną i że nic nas nie powstrzyma do tego, by zrobić ten awans tutaj na Cichej.
O to chciałem zapytać na koniec, czy takimi meczami awansuje się do drugiej ligi?
No dokładnie, no takie mecze pokazują, że mamy charakter i jesteśmy rodziną.
W imieniu kibiców Ruchu Chorzów dziękujemy za ten urodzinowy prezent i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.